Hejka, cześć! Witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja jestem Oliwia dla nowych osób i dzisiaj mamy ostatni odcinek w roku 2025. Jeszcze się mnie nie pozbędziecie, spokojnie, nie, nie, nie. Witam Was serdecznie. Dzisiaj w ogóle, kiedy to nagrywam, mamy 24 grudnia, także spóźnione przed Wesołych Świąt, bo już oglądacie to na pewno po świętach. Oraz szczęśliwego nowego roku, bo kiedy to oglądacie, na pewno jeszcze jest przed nowym rokiem, bo obiecałam Wam, że będzie vlog jeszcze w tym roku, w 2025 roku. A jeżeli to oglądacie w 2026 roku, to czemu tak późno? <laughs> Jeżeli chodzi ogólnie o mój głos, to przepraszam, ale mam chory trochę. Ale dzisiaj robimy podsumowanie roku 2025 w formie visionboard. Czym jest visionboard? Visionboard jest to wizualizacja naszych postanowień noworocznych, manifestacji. To jest coś takiego, że kiedy zobaczycie to pod koniec roku, to macie pomyśleć, ej, tak wyglądałam przez cały rok, taka się stałam pod koniec roku. Coś takiego. To jest po prostu ładne, estetyczne zdjęcia zebrane w jednym miejscu i one mają wizualizować Ciebie w przyszłym roku. I dokładnie to dzisiaj chcę podsumować i stworzyć coś takiego nowego, bo lubię robić vision boardy. Vision boardy robię już to będzie mój trzeci vision board, jaki robię w tym roku, jakby jaki robię w ciągu tych roku, bo robiłam w 2024 roku. No dzisiaj zobaczycie mój vision board na 2005 rok, no i dzisiaj zobaczycie, jak tworzę w 2026 roku. Teraz będę, tak, bo się wam nie pochwaliłam, mam iPada. <laughs> Będę po prostu patrzyła tutaj, to jak wygląda mniej więcej mój vision board, macie go też, czekajcie, o, tu macie mój vision board i będziemy sobie go mniej więcej podsumowywać. Jak widzicie, na pewno widzę, że jest krzywe, znaczy ten 2005 rok nie jest na środku, albo mi się źle wydaje. Dobra, mało ważne. Jest on trochę podzielony na sekcje, także będziemy sobie omawiać plus minus, czy 2025 jest moim rokiem. A to zobaczycie później, więc musicie oglądać do końca, żeby się dowiedzieć. A widzicie, już biorę z powrotem Fliza. Nie, dobra, idziemy dalej, bo to już mi odbija sodowa, dawno nie nagrywałam od miesiąca. Mamy dwa albumy wokół tego obrazka z 2005 rokiem. Mamy album O co chodzi, The Grind oraz Kryzys wieku wczesnego od Kacperczyków. Dałam to ze względu na fakt, że słyszałam, że powinno się dawać dwa albumy, które mają ci towarzyszyć w ciągu roku. W sumie aktualnie, gdy na to patrzę z perspektywy czasu, jest to bardzo bez sensu. Nie wiem, po co to jest, więc no, ale powiem tyle, że od The Grind bardzo tak to leciało, dużo mi leciało, <laughs> tak to leciało, dużo słuchałam w tym roku. Kacperczyk mi trochę towarzyszyli w tym roku, na pewno na początku, kiedy wydawali, właśnie kiedy go ogłosili trasę koncertową, no i sam koncert Kacperczyków. O co chodzi? Nie byłam na żadnym koncercie, jakby był w Zielonej Górze, niedaleko mnie, ale no nie pojechałam, bo miałam coś chyba pracę wtedy miałam, czy coś takiego, więc no.
Więc nie wiem, po co dodałam, jest to strasznie bez sensu dawać jakieś albumy, tak samo jak liczby, bo dałam tu też 777 i 333. Miały to być takie liczby, które miały symbolizować, coś tam miały ogólnie towarzyszyć mi w ciągu roku. Też jest to strasznie bez sensu. Czy wierzę w numerologię? Może trochę tak, jak widzę, nie wiem, jakieś tam liczby takie, to wiecie, daję sobie palec na nos, ale nie wiem, strasznie bez sensu. Ale dobra, nie patrzmy na minusy, patrzmy na plusy. Pierwsza rzecz, która się spełniła w tym roku, czyli iPhone. Kupiłam sobie iPhone'a. Bardzo mi się marzył, od bardzo dawna mi się marzył iPhone, ale nigdy nie miałam na to zbytnio możliwości, ale zarobiłam i sobie kupiłam na początku roku i jest też to iPhone 13, taki jak jest właśnie na wizualizacji, na Vision Boardzie, tylko że nie jest biały, a jest czarny. Miałam mieć na początku biały, ale uznałam, że jednak czarny będzie lepszy i w sumie spoko. Jakby bardzo mi się podoba. Kolejna rzecz, która się spełniła w tym roku, czyli YouTube. Zaczęłam nagrywać na YouTubie, bo jesteście tego aktualnie świadkami. Nagrywam dla Was kolejny odcinek i jesteście tego świadkami. I w przyszłym roku będę tutaj realizować, także mogłabym powiedzieć, że YouTube w tym roku wyszedł i bardzo mnie to cieszy, bo naprawdę się bałam, że to nie wyjdzie. Kolejną rzeczą, jaką możecie zobaczyć w tle, są koncerty, bo w tym roku byłam na trochę ilości koncertów, chyba, czekajcie, byłam tak na Bambi we Wrocławiu, byłam na Janku Rapowanie w Poznaniu, Bittersweetie, nie będę liczyła osobnego koncertu każdego, ale policzmy Bittersweet tylko jeden koncert. Bittersweet, mamy jeszcze, byłam na jakimś tam koncercie na Pyrkonie, ale tak zbytnio to nie liczę, bo chyba, to była łydka gruba, jeżeli dobrze pamiętam. Mogę tak to zaliczyć w połowie, ale tak to no nie wiem, bo jakoś mi nie zależy, żeby na to iść, ale byłam, bo moi koledzy chcieli na to bardzo iść. Dobra, idziemy dalej. Byłam na Kacperczykach na do 3 razy 2 razy. <laughs> Na do 3 razy 2 razy, mogłam 3 razy, Holender. A się nie udało. Tak, i to są moje koncerty, jakie byłam w tym roku. I jeżeli chodzi, bardzo się manifestowałam, żeby właśnie pojechać na festiwal. Pojechałam na festiwal, byłam na Bittersweetie, bardzo mi się podobało. Mam super wspomnienia z Bittersweetu, będę jechała na pewno w przyszłym roku. Więc to jest kolejna rzecz, która się spełniła. No i to, żeby mieć bramki. Miałam bramki, tak. Na Bambi miałam drugi rząd, ale pewnie bym miała bramki, gdyby nie wcześniejsze wejścia, które były na koncercie, o których nie wiedziałam. Miałam bramki na Janku Rapowanie, na Kacperczykach, na do 3 razy tour 2 razy miałam bramki. No miałam na większości koncertów, na których byłam, miałam bramki, oprócz tej Bambi. Także jestem zadowolona bardzo z tego powodu. Czy na przyszły rok będę koncertować? Odpowiedź jest taka, że no na pewno nie tyle, ile teraz, bo nie mogę sobie po prostu na to pozwolić. Moje życie jest na tyle ostatnio zwariowane i tak dalej, żeby po prostu jeździć na te koncerty, ale to nie tak, że będę też siedziała w domu na tyłku i będę nic nie robiła, bo mam też inne plany, o których się dowiecie, mam nadzieję, w przyszłym roku. Ale mam już zaplanowane na pewno tak, Beatles, tak jak powiedziałam wcześniej, no i Mata na Narodowym. Mam bilety, jadę z moim bratem i z jego kolegą, także bardzo fajnie.
Idziemy dalej. Właśnie, tu chodziło o moją osiemnastkę. Bardzo manifestowałam, że moja osiemnastka była bardzo fajna. Bo chciałam w kolorach chyba fioletu, pamiętam na początku osiemnastkę. Zrobiłam ją w motywie Magiczny Las, Magiczny Ogród i bardzo mi się podobało. Przyjechali moje przyjaciele z całej Polski i bardzo jestem im za to wdzięczna, że spędzili trochę czasu, żeby tylko przyjechać na moją osiemnastkę. Było bardzo fajnie, byłam, wiecie, miałam takie domki nad jeziorem, bardzo klimatycznie było. I mi się moja osiemnastka bardzo podobała. Teraz na pewno bym zmieniła kilka rzeczy, może ten motyw bym zmieniła trochę inny. Ale ja i tak bardzo, bardzo fajnie się bawiłam i polecam każdemu <laughs> taką osiemnastkę. Jeszcze takich ludzi wokół siebie, Boże, no niezapomniane emocje. I ostatnia rzecz, jaką mamy, to widzicie, w lewym górnym rogu jest taka dziewczyna przy ścianie peronu 9 i 3 czwarte. Właśnie. Chciałam bardzo do Londynu pojechać, do Universal Studio. Nie udało się, nie poleciałam. Trochę moja wina, bo nie zrobiłam paszportu, ale też nie było w ogóle tematu, żeby jechać, lecieć i tak dalej. No nie wyszło to niestety. Mam nadzieję, że kiedyś się w końcu uda do tego Londynu polecieć. Może w przyszłym roku zobaczymy to jeszcze. Fajnie, no i fajnie by było. No niestety się nie udało. Także no to jest niestety rzecz z Vision Boarda, która jest niezaliczona. Kolejna rzecz, jest to jakieś takie zdjęcie dziewczyny, takie na barana. Chodziło mi po prostu w tym o to, żebyśmy fajnie spędzili czas z moimi przyjaciółmi. Było bardzo fajnie. Pojechałam sobie na kilka jakichś randomowych tripów. Poznałam cudownych naprawdę ludzi w tym roku, wielu moich nowych znajomych, z którymi mam kontakt do teraz i bardzo mnie to cieszy, bo mam wokół siebie ludzi, którym widzę, że zależy na mnie, także fajnie. Przepraszam za dźwięki, ale mój... Co się dzieje? Jezu, misiek! Skarbie ty moje! I nie wiem, czemu moje koty coś dzisiaj... Chyba coś im się udziela, świąteczny vibe. Może, nie wiem, może dzisiaj serio będą gadać w nocy. <laughs> Będzie dzisiaj gadał w nocy? Dobra, nie przeszkadzam mu. Fajnych mam ludzi wokół siebie, kończę z nimi ten rok. Czy jakoś dużo relacji zakończyłam? Chyba nie, chyba nie. I ostatnia rzecz, moi drodzy. Widzicie takie dwa zdjęcia, gdzie dziewczyna z chłopakiem trzymają się za ręce w oceanarium i jeszcze ona przy lustrze. Tak, chodziło mi o życie miłosne. Chciałam, żeby w tym roku może coś wyszło w końcu. Nie manifestujcie nigdy miłości. To jest moja porada dla Was, bo to się dla Was źle, źle ziści. Ja w tym roku, moi drodzy, nie byłam w żadnym związku. Byłam w jednym takim poważnym situationshipie i może w dwóch takich trochę mniej poważnych, bo w sumie to nigdy nie doszło do spotkania i tak dalej. No co, no życie, no nie udało się jakby, nie wiem, ale jakby miłość kiedyś przyjdzie do mnie na spokojnie, nie ma co się martwić absolutnie. Czy z tego mojego vision boarda jestem zadowolona, bo trochę go spełniłam? W 100% nie, ale wiadomo, że jakby nie wszystko się idzie zgodnie z planami. A teraz idziemy do robienia vision boardu. Mam wam jeszcze odpowiedzieć na pytanie, czy 2025 rok był moim rokiem. Mogę powiedzieć, że tak. Bo jakby spełniło się, większość tych zdjęć, co macie tutaj za mną, one są, wydaje mi się, właśnie z tego roku i miałam przecudowne wspomnienia, przecudowne przeżycia. Spełniłam moje marzenia, byłam na scenie, na koncercie, spotkałam moich idoli, byłam na dużej ilości koncertów, miałam fajną osiemnastkę, spełniłam się jako człowiek, więc powiem, że tak, mimo że był bardzo duży upadek w moim życiu aktualnie, w ostatnim czasie i nie zdałam prawa jazdy jeszcze, to jest przykład, to jakby to jest okej, to jest okej, to jest życie i to jest super w nim. 2025 rok był moim rokiem i mam nadzieję, że 2026 rok też go przebije. Będziecie mieli gdzieś tutaj, mam nadzieję, na ekranie, będziecie po prostu widzieć, jak aktualnie pracuję nad moim vision boardem. Będę się wzorowała po prostu na tym, co miałam w tym roku, tylko będę chyba raczej podmieniała zdjęcia, bo ta kompozycja, co była, jest całkiem mi się chyba podoba jednak mimo wszystko, także przechodzimy do robienia. Także moi drodzy, zrobiłam właśnie visionboard i opowiem Wam trochę o nim, jakie mam postanowienie na przyszły rok. Pierwszą rzeczą, jaką jest, to idziemy od lewego górnego rogu, jest gotowanie. Chciałabym się nauczyć lepiej gotować. W tym roku trochę już idzie mi to, naprawdę poszło mi dobrze, ale na przyszły rok chciałabym się więcej pouczyć. Tutaj też panuje bordo, bo marzy mi się, żeby ogólnie w przyszłym roku ubierać trochę na bordo i tak dalej. Bardzo mi się podoba ten kolor i wydaje mi się, że on też do mnie pasuje i chciałabym trochę właśnie iść w kolory bordo i tak dalej, żeby wiecie, jakby ktoś kiedyś zobaczył kolor bordo, pomyślał o mnie. To jakby, no patrzcie, nawet mam takie paznokcie bordo. Także już idziemy w tym powoli, ale to bardzo powoli. Kolejną rzeczą jest zdać prawo jazdy. Miałam pierwszy egzamin, nie zdałam, mam już drugi umówiony, chciałabym zdać prawo jazdy. Chciałabym już jeździć autem. Także to jest moje drugie postanowienie na przyszły rok. Spędzić miło czas po prostu z przyjaciółmi. Znowu jakoś właśnie może pojechać nad morze, bo byłam w tym roku też z nimi nad morzem i chciałabym w przyszłym roku to powtórzyć. A po prostu gdzieś pojechać, spontaniczny trip po prostu i miło też spędzać czas. Tego nie widać może za bardzo, ale YouTube. Chcę dalej rozwijać się na YouTubie, chcę więcej nagrywać, chcę więcej dla Was tworzyć i rozwinąć się w tym i osiągnąć bardzo fajne wyniki i być z siebie zadowolona po prostu. Chciałabym dla Was stworzyć content. Kolejną rzeczą, i tutaj jest, to jest moja mama ogólnie ogląda moje odcinki, także cześć mamo, to jest informacja do Ciebie. Chcę tatuaż. Ja chcę tatuaż. Jakby bardzo ładnie proszę. Marzy mi się tatuaż od 11 roku życia i ja już od pół roku mam wybrany, jaki chcę mieć tatuaż. Moi drodzy, marzy mi się tatuaż konkretny jeden.
Póki co, powiedzmy, że pozwoli mi na jeden. Chcę mieć na prawej ręce, w tym, tutaj gdzieś, albo tutaj, albo tutaj, zależy od bólu i będę musiała zobaczyć, jakiej to będzie wielkości. Chcę mieć gwiazdy, ale nie byle jakie gwiazdy. Ja chcę mieć konstelację. Ja chcę konstelację Lupusa i Syriusza. Marzy mi się to od dawna i po prostu kocham gwiazdy, uwielbiam gwiazdy, kocham symbolikę gwiazd, po prostu one są dla mnie śliczne, a jeszcze konstelacja Syriusza i Lupusa to są po prostu... To ma sens, jak ktoś zna Harry'ego Pottera, to będziecie wiedzieć, o co mniej więcej chodzi. Nawala ktoś cały czas, mam serdecznie dość, Boże, ludzie są święto, uspokójcie się. Także to jest moja manifestacja, chcę mieć tatuaż, marzy mi się tatuaż, ale żeby te konstelacje nie były ze sobą połączone. Zobaczę to kiedyś, bo będzie miała tatuaż w tym roku. Jakby, mamo, proszę, to jest koniec mojego komunikatu do mamy. Dziękuję, mamo, za wysłuchanie mnie. Kolczyki, chcę mieć więcej kolczyków, mam kolczyki dosłownie tutaj mam tylko przebite. Tu miałam jeszcze drugiego, ale zarosło mi się, to jest moja głupota. Chcę mieć kolejne kolczyki, marzą mi się kolejne kolczyki na uchu, ale póki co nie mogę jeszcze ich zrealizować z powodu leczeń, ale wrócę do tego na spokojnie. I jestem aktualnie w organizacji Siła Młodych, która robi jakieś w ogóle, wiecie, konferencje. Na przykład ja prowadziłam panel na konferencji Młodzi na rynku pracy, gdzie rozmawialiśmy właśnie o młodych na rynku pracy, tak, wow, mega. I albo na przykład robimy jakieś projekty społeczne, angażujemy się społecznie. Chciałabym w to iść, chciałabym więcej robić, rozwinąć się tam, zrobić jakiś może własny swój projekt kiedyś. Chciałabym w to iść i dlatego sobie dałam, że w przyszłym roku będę się po prostu w to angażowała, jeździła na jakieś różne kongresy, nie wiem, może nie kongresy, no jakieś konferencje i tak dalej. Także tutaj i ostatnia rzecz, czyli znowu Londyn, bo jak mówiłam, chcę do Londynu, ja będę to co roku to dawała do siebie, dopóki to się nie spełni. I mamy też takie cztery obrazki. Mamy I passed my driving test, czyli no, chcę zdać po prostu prawo jazdy. On się spełnił, co nie? Jakby manifestujmy w czasie przyszłym, znaczy nie przyszłym, teraźniejszym. Mój visionboard się spełnił, dobra? Jakby może kiedyś wam dam jakieś poradniki do tego, jak manifestować, Boże. I po prostu takie coś motywujące dla mnie, jakieś takie teksty, że wiecie, że mam po prostu próbować i tak dalej. Mam nadzieję, że tym filmem zmotywowałam Was do tego, żebyście zrobili swoje własne vision boardy, żebyście się po prostu zmotywowali. Czy zapomniałam dla Was nagrać zakończenia? Absolutnie nie, do tego nagrywam to teraz. Dobra, moi drodzy, ja Wam bardzo dziękuję za obejrzenie dzisiejszego odcinka. Życzę Wam szczęśliwego nowego roku, żeby Wasze vision boardy się spełniły, Wasze postanowienia noworoczne oraz żebyście miło spędzili czas z przyjaciółmi, bezpiecznie i tak dalej. Dużo zdrowka, szczęścia, wszystkiego. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, komentarz. Co chcecie w ogóle zobaczyć w przyszłym roku? Dajcie znać w komentarzach. Możecie też wbić na moje sociale i co? I widzimy się w przyszłym roku. Pa, buziaki! Hej!